Witam Państwa bardzo serdecznie w audycji, która jest jednym wielkim dziękuję. Dzisiaj dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ostatnie nagranie w tym roku. Ta audycja jest jednym wielkim dziękuję. Dziękuję losowi, dziękuję Wam wszystkim za to, że przez ten rok wytrwa-, wytrwaliście ze Shrekiem, z Kubusiem Puchatkiem i z Jasiem Fasolą w mojej osobie. Dziękuję za każde dobro, oczywiście to było ironiczne. Dziękuję za każde dobro, dziękuję za każdy dobry gest. Uważam, że moje życie bez Was byłoby puste i nie miałoby takiej wartości, dlatego że każdy człowiek jest wartością dodaną i każda chwila w życiu jest darowana. Yy, przez opatrzność, los, Boga, różnie to nazywają. A najważniejsze w życiu jest po prostu praktykowanie miłości w drobnych gestach i bez względu na to, czy jesteś wierzący, czy niewierzący, to chcę Ci dzisiaj życzyć tego, żeby ta miłość, która się, którą mamy w sobie, która się przejawi, żeby ona była wartością uniwersalną i żeby królowała w Twoim życiu, żeby królowała przy Twoim stole, żeby królowała w Twoim domu i żeby, żebyście na co dzień się po prostu wspierali. Żeby, żeby to, co jest wewnątrz Was, emanowało na zewnątrz i żeby, żeby Wasze domy były pełne szacunku, żeby Wasze domy były pełne miłości, żeby po prostu czynić dobro bez względu na to, czy są święta Bożego Narodzenia, czy są święta Wielkiej Nocy. Pamiętajcie, że to są wszystko daty umowne. Chrystus nie urodził się dwudziestego piątego grudnia i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie daty są umowne, natomiast niosą one przesłanie uniwersalne. Po prostu więcej jest dobra niż zła i dobro zawsze zwycięża. Choć zarówno dobro i zło są w nas i zależy, czemu poświęcamy uwagę, w co się angażujemy i, i, i jak patrzymy na swoje życie. Życie jest także pewnym procesem. Wszystko, co się w życiu dzieje, zaczyna się w nas samych, jest po coś i jest w nas. I bardzo bym prosił was, żebyśmy nie zapominali o ludziach, którzy, którzy są gdzieś w domach opieki, którzy są gdzieś w szpitalach pozostawieni z różnych względów. Pamiętajcie o tych ludziach. Pamiętajmy o tych ludziach po prostu na co dzień. Niech ta sztafeta pokoleń opromieniona światłem miłości po prostu dalej trwa. Po prostu dalej trwa. I niech wam ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniesie jak najwięcej dobra, jak najwięcej miłości i jak najwięcej szczęścia, ale takiego szczęścia, które znajduje się nie stawiając mu żadnych warunków. Bo szczęście to stan ducha. Szczęście to stan ducha. I żebyście nie zapominali w biegu, w konsumpcjonizmie, w, pośród różnorodnych bodźców, pośród których łatwo się zagubić, to żebyście nie zapominali, że najważniejsze są relacje, najważniejsi są ludzie i najważniejsze jest to, co mamy wewnątrz. I jak siądziecie do tych wigilijnych stołów, to pamiętajcie, PiS się skończy, Platforma się skończy, S L D również trafi szlak i wszelkie inne partie mają swój czas, ale ten czas minie. Natomiast naj, najważniejsze jest to, żebyśmy my dla siebie byli uważni, żebyśmy my ze sobą byli solidarni, żebyśmy my żyli ze sobą razem, a nie obok siebie. I żebyśmy, zanim podbijemy kosmos i wyślemy kolejną ekspedycję na Marsa w poszukiwaniu wody, czy jakiegokolwiek innego śladu życia, to żebyśmy, moi drodzy, nauczyli się po prostu żyć obok siebie. I żeby wiedzieć, że starych drzew się nie przesadza, star-, starszego człowieka nie zmienimy i należy mu okazywać szacunek, nie żądając zmian. I pamiętajcie, że każde święta spędzone z chorym czy z seniorem są dla niego o wiele ważniejsze niż dla młodych i sprawnych, dlatego że on ma tych świąt przed sobą mniej. I miejmy to na uwadze. I po prostu cieszmy się sobą, cieszmy się miłością. Wróćmy, niech ten kolejny rok dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty piąty będzie przeżyty w zdrowiu, będzie przeżyty w, będzie przeżyty w miłości. I jeśli już cokolwiek wam się zdarzy, a zdarzać się będą różne rzeczy, i te przyjemne, i te nieprzyjemne, to żebyście po prostu potrafili wyłapać ten błysk przyjemności. Byli za niego wdzięczni. A te trudne rzeczy, które się zdarzą, bo w każdym życiu się zdarzają, to żeby wam to pokazało, w którym miejscu jesteście i co jeszcze warto przepracować, nad czym się warto zastanawiać. I żebyśmy przede wszystkim uznali swoje własne człowieczeństwo i nauczyli się kochać w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jeszcze bardziej świadomie.
Jeszcze głębiej, jeszcze mocniej, bo po to jest tutaj jesteśmy, żeby przyjść, zostawić swój ślad i po prostu iść dalej. Ale żyć mamy tak, aby ślady naszych stóp nas przetrwały. I tak, jakby każdy dzień naszego życia miał być naszym dniem ostatnim. I oczywiście będą się zdarzały różne rzeczy, ale ten kryzys, czy to zawirowanie, które się zdarzyć będzie w, wa- w waszym życiu i w moim życiu, one będą pokazywały, yy, kto jest z nami na chwilę, a kto się przyszedł polansować. Bo bieda i problemy i sukcesy to prawdziwy test na przyjaźń i o tym napisałem również na y, moim Facebooku i zachęcam do czytania, zachęcam do oglądania i żebyście pośród pierogów, yy, kapusty z grzybami, karpia w dzwon, yy, dzwonków karpia, czy karpia po żydowsku, czy karpia w galarecie, kuti i tej zupy ze Śląska fantastycznej, siemiątki chyba to się tak nazywa, nie zapomnieli, że macie obok siebie drugiego człowieka, który jest ważny, który jest, nie, nie, który jest niepowtarzalny, który ma coś w sobie, bo każdy ma w sobie jakiś potencjał i, i naprawdę każdy ma w sobie jakiś potencjał i warto go odkryć. I godność, i miłość jest uniwersalna. Godność i miłość jest uniwersalna. I naprawdę y, dobrymi ludźmi stajemy się wtedy, jak praktykujemy tę dobroć w drobnych gestach. I żeby w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nadal oprócz zdrowia towarzyszyło wam zaangażowanie, towarzyszył wam zapał i towarzyszył wam chęć spotkania. Żebyśmy znowu wrócili do stołów, żebyśmy znowu z szacunkiem mogli na siebie spojrzeć. Bo każdy jest różny, różnice między nami zawsze będą występować. Nie wierzę w jakieś tam sztuczne, narzucone przez polityków pojednanie czy odbudowanie wspólnoty. W to absolutnie nie wierzę. Wierzę natomiast w to, że, że oddolnie możemy się zacząć szanować. Wierzę w to, że możemy być uważni. Wierzę w to, że możemy być solidarni. I chciałbym, żeby nasza solidarność nie była akcyjna, ale żeby po prostu była taka drobna, mała i codzienna. I żebyśmy zawsze pamiętali, że musimy wracać do prostoty i obniżać prostactwo. Że, że lepsza jest mocna przyjaźń niż byle jaka miłość.
I nic na siłę. I żebyśmy pamiętali, mimo tego, że świat namawia nas do czego innego, że, nie prac-, że pracuje się po to żyć, po to, żeby żyć, ale nie żyje się po to, żeby pracować. No. Że musimy mieć jeszcze odrobinę czasu dla siebie, dla drugiego człowieka, bo powtórki nie będzie i łatwo wykorzystać, i żeby, żebyśmy w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku mieli mnóstwo okazji do tego, żeby czynić dobro, żeby wykorzystywać chwilę, żeby sobie zdać y, sprawę z tego, że czas jest największym tchórzem, zawsze ucieka, a najważniejsze jest to, czego nie można kupić za pieniądze, choć pieniądze pewne rzeczy ułatwiają. Najważniejsza jest życzliwość, najważniejszy jest szacunek, najważniejsza jest przyjaźń i najwyższa forma przyjaźni, najwyższa forma przyjaźni, czyli miłość. Najwyższa forma przyjaźni, czyli miłość. I po prostu bądźmy ze sobą, bądźmy dla siebie, nie tylko przy wigilijnym stole, ale po prostu na co dzień. I jeśli, i nie patrzmy na siebie z góry. A jeśli patrzymy na siebie z góry, to tylko po to, żeby sobie wzajemnie pomóc wstać. Żeby sobie wzajemnie pomóc wstać. I prawdziwie silny człowiek nigdy nie będzie pchał cię w dół. On zawsze będzie szukał sposobu, żeby pomóc ci się wspiąć w górę. I niech atmosfera wigilijnych stołów będzie po prostu przeniesiona na mm, dzień, na życie codzienne. Na tyle, na ile się da. Bo jak mówię, w sztuczne pojednania nie wierzę. Ale to wszystko zależy od naszej świadomości, od naszego zaangażowania, od stylu naszego życia, od odpowiedzialności, od tego, czy potrafimy nadać sens swojemu życiu sami, czy szukamy na zewnątrz. Jeśli chcesz komuś pomóc, to po prostu pomóż i nie czyń zawsze religijnych odniesień. Po prostu zrób to z serca. I niech wasze serca będą otwarte. Czyńcie dobro. Zawsze tam, gdzie możecie, gdzie dostrzegajcie. Dostrzegajcie dobro, czyńcie dobro. Ja staram się żyć w ten sam sposób. Z tego powodu, że jestem niepełnosprawny, nic mi się nie należy. Po prostu idę innym szlakiem. Jeśli wy idziecie szlakiem zielonym, to ja wchodzę na czerwony. Jeśli wy idziecie żółtym, to ja idę na zielonym. Idę może dwa razy wolniej niż wy, ale do swojego celu też dojdę. I mam mnóstwo celów i marzeń do spełniania jeszcze w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Być może zrobię jakąś pracę naukową, choć to nie jest mój cel główny, liczy się to, co się stanie po drodze do tego celu.
Bo wszystko, co mnie w życiu spotykało, służy i służyło tylko i wyłącznie usamodzielnieniu. Tego, żebym sobie poradził, gdy moich rodziców już braknie. A kiedyś ich braknie, jestem tego świadomy. I mam tego absolutną świadomość, w związku z tym robię wszystko, żeby mimo trudności w poruszaniu się być jak najbardziej samodzielnym. Przede wszystkim samodzielnym mentalnie i żeby się nauczyć yy, krytycznie myśleć. I żeby w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ponownie wyjść z założenia, że lepiej dawać ludziom przykład zamiast wykład. Bo najlepszą szkołą jest twój własny przykład i w żadnej innej szkole ludzie nie lubią się uczyć. Dlatego dawajcie ludziom przykłady zamiast wykładów. Jeśli moje audycje was inspirują, to będą one nagrywane. Mimo tego, że technicznie pewnie będą niedoskonałe, to będą nagrywane i dziękuję za każdy dobry gest. Dziękuję środowisku Myśli Polskiej, dziękuję polskiemu ruchowi lewicowemu, dziękuję Międzynarodowemu Radiu Białoruś i doktorowi Radziwionowi Popierowi za przesłanie książek do mojej pracy i na pewno jeszcze mnóstwo ważnych recenzji przede mną. Jeśli pracujesz właśnie, to pracuj, żeby żyć, ale nie żyj, żeby pracować. Jeśli chcesz z kim jechać na wakacje, czy na ferie, czy na urlop, to zobacz, czy ktoś tego naprawdę nie potrzebuje. Jedźcie wspólnie. Jeśli możecie, to oddawajcie krew, bo to najważniejszy dar w życiu. I wielokrotnie widziałem, jak krew przedłuża życie, a każdy dzień życia można przeżyć w sposób niepowtarzalny, dlatego krew jest ważna. Jeśli chcesz się zaangażować, zaangażuj się na przykład w wolontariat w Polskim Czerwonym Krzyżu, czy w Fundacji Mikołaja Rykowskiego Dobre Miejsce. Obecnie są organizowane przez nich wigilie. I staraj się z codzienności, mimo trudności obiektywnych. Ja wiem, co się dzieje. Ja wiem, jak, w jakiej ludzie niepewności żyją. Ja wiem, że dzisiaj ludzie nie są sobie w stanie nic zaplanować. Ja wiem, że, że P R L, mimo tego, że nie był państwem doskonałym, ale żadne państwo nie jest doskonałe, dawał ludziom jakąś perspektywę. Ludzie coś sobie mogli yy, zaplanować. P R L był bardziej zdyscyplinowany, była większa dyscyplina, mniejsza ilość bodźców i tak dalej, i tak dalej. To jednak mimo wszystko wierzę w to, że nasza codzienność może być naprawdę świętem, jeśli taką, y, jakie, jeśli takie święto sobie uczynimy. I czyńcie sobie z własnej codzienności święto. A przede wszystkim się nie bójcie. Nie bójcie się absolutnie. Strach jest dobrą emocją pierwotną. Pozwala ludziom przetrwać w drobnych, w trudnych sytuacjach życiowych. Ale ci globaliści używają strachu jako narzędzia do zarządzania masami. Nie dajcie się zatem zastraszyć.
Żyjcie po swojemu, zgodnie z własnym stylem życia i nie buntujcie się dla buntu, ale niech wasz bunt będzie siłą twórczą, która napędzi wasze życie. Tego wam życzę. I oczywiście zdrowia i tego, żebyście wiedzieli także w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co z tym zdrowiem zrobić i nie mar-, by nie zmarnować ani jednego dnia życia. I mimo, że jestem osobą niepełnosprawną, mimo tego, że towarzyszą mi Jadzia i Zosia, które również was pozdrawiają, to chcemy wam powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwi. Właśnie dlatego, że żyjemy w, w sytuacji ograniczonych potrzeb konsumpcyjnych. Właśnie dlatego jesteśmy szczęśliwi z Jadzią i Zosią, że zdajemy sobie sprawę z tego, że nie wszędzie zdążymy, nie każdy nas zrozumie. W związku z tym może musimy robić wszystko, aby cieszyć się każdym dniem. I tego wam życzę. Wasz Marcin Antoniak, Siemkowice, ulica Wierzbowa jeden, powiat Pajęczno, województwo łódzkie. Siemkowice, ulica Wierzbowa jeden, powiat Pajęczno, województwo łódzkie. sześć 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 dwa sześć osiem trzy dziewięć pięć sześć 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 dwa sześć osiem trzy dziewięć pięć. Marcin z małej litery, podłoga Antoniak siedem dziewięć małpa w p kropka p l, Marcin podłoga Antoniak siedem dziewięć małpa w p kropka p l i Marcin Antoniak Facebook, koleś w niebieskiej koszuli z kulami w ręce, zdjęcie na tle książek u mnie w domu robione. Serdecznie Państwa do siebie zapraszam i na każdy dzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku życzę Państwu jak największego światła wewnętrznego w sercu. Niech po prostu emanuje z Was dobro mimo trudności, bo każdą trudność również można wykorzystać po temu, żeby więcej zrozumieć i więcej się nauczyć. A jak powiedziałem, dzisiaj żyjemy w świecie pełnym wiedzy, czerpanych z ró-, czerpanej z różnych źródeł, ale brak nam, nam mądrości. Ja wierzę, ja ufam w to, że ja mam po prostu mądrych słuchaczy, czyli takich, którzy potrafią to, czego się nauczyli, zastosować w życiu codziennym. I tego Wam życzę. Jak najwięcej praktycznego myślenia, krytycznego myślenia i tego, by ta wiedza, którą zdobywamy dzięki różnorodnym doświadczeniom życiowym, była umiejętnie zastosowana w życiu. A zabaw-, a nastrój zabawy sylwestrowej niech Wam towarzyszy w każdym dniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I niech Wam się po prostu darzy. Jeszcze raz dziękuję za każde dobro, za każdy drobny gest, za każdą wirtualną i realną obecność i nic mnie tak nie buduje, jak Wasza obecność w moim życiu.
Bo prawdziwa rehabilitacja nie polega tylko na tym, że się ćwiczy ręce, nogi albo bada się wydolność organizmu. Prawdziwa rehabilitacja to także, to także obecność mentalna, obecność psychiczna i takie po prostu szczere, proste, życzliwe wsparcie. I udzielajcie sobie tego wsparcia na co dzień. Udzielajcie sobie tego wsparcia na co dzień. Bo to jest naprawdę bardzo ważne. Oni nas mogą rozgrywać z poziomu góry na różnych frontach, przestawiać te pionki na geopolitycznej szachownicy w różnych konfiguracjach, ale tak naprawdę to my dla siebie samych powinniśmy być najważniejsi, nie tylko przy wigilijnym stole. I mam nadzieję, że moi, słucha- moi, moi, moi słuchacze, moi czytelnicy, odbiorcy moich audycji będą umieli przenieść ten wigilijny, ten świąteczny nastrój na swoje po prostu codzienne życie. I ja nie, nie dzielę ludzi na wierzących, niewierzących. Dla mnie każdy jest niepowtarzalny i każdy ma różne okoliczności życiowe, jakie mu towarzyszą w życiu, nieraz bardzo trudne. A moim zadaniem, jeśli jest to możliwe, to poprzez uważne słuchanie was jest wydobyć z was samych wasz niepowtarzalny potencjał, umieć się mu przyjrzeć i dobrze go wykorzystać ku, w, ku własnemu podbudowaniu się i ku waszemu podbudowaniu się. I wykorzystujmy swój potencjał w najdrobniejszych rzeczach, po prostu. Bądźmy dla siebie życzliwi, uważni, pełni szacunku i pamiętajmy, że najważniejsze nie jest to, czy ty znasz tą czy inną diagnozę. Yy, najważniejsze nie jest to, czy znasz odpowiedź na to, czy na inne pytanie. Nie wszyscy będziemy uzdrowieni, nie wszyscy będziemy zrozumiani, nie wszyscy będziemy um, zawsze i w każdym momencie wyrozumiani dla siebie, ale zawsze jest moment i zawsze jest chwila na to, żeby się po prostu o siebie w zwykły sposób zatroszczyć. I niech wam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie brakuje powodów do tego, czy sposobów na to, żeby się zatroszczyć. I bądźcie ludźmi sposobu, bo są ludzie, którzy szukają sposobu, żeby coś dla innego zrobić, a są ludzie, którzy szukają powodu, żeby nic nigdy nie robić. Ja mam nadzieję i sam do tego dążę, żeby zawsze znaleźć sposób, żeby dotrzeć i wysłuchać całym sobą. I tego słuchania całym sobą i stawiania sobie także dobrych pytań wam życzę, bo nie zawsze znajdziemy w życiu na każde pytanie odpowiedź. Czasem ta odpowiedź wisi gdzieś w próżni, ale zawsze należy szukać okazji do tego, żeby stawiać pytania i żeby te pytania były dobre.
Kłaniam się Wam, otwieram Wam serce i ramiona i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ten dom dla ludzi o otwartych sercach, umysłach, dla ludzi, którzy mają serce, umysły jak spadochrony, również będzie otwarty. Zawsze tutaj będzie czekała herbata, stół i uśmiech. I chęć do rozmowy i ciekawość w stosunku do drugiego człowieka. I ogromny dla Was szacunek. Dziękuję za już. Będzie jeszcze, na pewno się spotkacie jeszcze z wieloma ważnymi problemami, z fajnymi recenzjami. Nadróbcie sobie także, jeśli chcecie, zaległości literackie i po prostu cieszcie się wzajemnie sobą, bo wy sami dla siebie i dla innych jesteście najważniejsi, a na co dzień w tym zagonieniu się nie znajduje na to czasu. I bardzo często dopiero w chwili choroby i dopiero w chwili umierania zdajemy sobie sprawę, że życie jest tak naprawdę proste i polega na codziennym spotkaniu się z samym sobą i z innym człowiekiem. I nie musimy robić nic innego, jak dbać pośród pracy i codziennych obowiązków, żeby te spotkania były jak najlepsze, nie ilościowo, ale jakościowo. A zatem zdrowia, życzliwości, ogólnoludzkiej solidarności, jak najlepszych spotkań Wam życzę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a także nieustannego zaangażowania i tego, żeby Wam się zawsze chciało chcieć. Wasz Marcin Antoniak, otwieram Wam serce i ramiona i zapraszam do współpracy. Moi kochani, drodzy czytelnicy i słuchacze.